Dostałem kolejną misję, tym razem od Ewy, żeby spakować zamówienie. Mamy 10 pozycji, więc mam kuwetkę. Zobaczymy, ile mi to zajmie. Lecimy. Najpierw mamy konwerter. Będzie coś konwertowane, poziomy logiczne. Dalej mamy klawiaturkę z przyciskami. Będzie coś przyciskane. Lecimy dalej. Mamy adapter do NRF24 i mamy sam NRF24. Będzie coś wysyłane radiowo. Dalej biegniemy. Mamy płytkę stykową, największą. 830 pól. Ciach. I do tego widzę przewodziki 10 cm, króciutkie i 20 cm mieszane. Dalej mamy wyświetlacz TFT 3,1,4 półka, 1,8 cala bez dotyku. I jeszcze mamy serwo i silnik krokowy. Więc silnik krokowy ze sterownikiem. O, i serwo. Mamy wszystko, fanfary zabiły. Wszystko mamy w kartoniku, więc tutaj cyk, wypełnienie, zakleimy. A jako że komentarz był na TikToku, to dorzucamy do tego jedną naklejkę, drugą naklejkę świąteczną, zwykłą naklejkę, naszą uloteczkę, długopis jeszcze dostaniesz i dostaniesz krówkę, albo i dwie. Więc tu jeszcze to dopchamy. Ciach. Ja to zawijam i wysyłamy.